Ukraińcy w większości nie potrafią wymówić ł, nawet w najprostszych słowach, nie wiem czemu, ale strasznie mnie to drażni. Mhm, już tłumaczę. Tak jakby y, my nie mamy tej literki w języku ukraińskim. Mhm. Dlatego jej wymówienie sprawia nam kłopot. Jak już się nauczysz wymawiać tę literkę, to i tak masz problem z niektórymi słowami, bo na przykład powiedzieć web jest ok, łatwy jest ok, płacić, płuca, wywoływać, wywoływanie to jest bardzo trudne do powiedzenia, bo my po prostu nie mamy takich dźwięków. Polacy też nie potrafią wymówić niektórych ukraińskich dźwięków, na przykład moje imię w skrócie brzmi jako Nastia. Nie Nastia, a Nastia. Ja mam koleżankę, która ma na imię Warwara. Jej imię w skrócie to jest Waria, nie Waria, Waria, takie delikatne.